Dzień dobry, kochani czytacze i słuchacze. Zapraszam na kolejny odcinek Kawałków literackich z Anną. Dzisiejszy odcinek, w którym również zastanowimy się nad przeczytanymi, podsłuchanymi i polecanymi, przeznaczam na jedno hasło: nieprzypadkowość. Kochani, witając się z Wami radośnie i serdecznie, jednocześnie z kilku powodów, o których nie chcę tu wspomnieć, informuję, że przeniosłam audycję na własną autorską stronę. Krótki sondaż utwierdził mnie w podjętej decyzji. Zatem od dziś kawałki literackie z Anną tu, w tym miejscu. Zatem zaczynamy! Nic nie dzieje się przypadkiem. Zanim opowiem Wam o polecanych autorach, bo dziś o takich właśnie będzie, słów kilka, jak się poznaliśmy. A że kobiety przodem, zatem pierwszą z nich jest, uwaga, Olga Bartnik. Olę poznałam podczas jednego z wyzwań literackich i najzwyczajniej w świecie polubiłam tę młodą autorkę. Olga wnosi niezwykłą otwartość. Wnosi niezwykłą otwartość, kochani, już momencik, troszeczkę tylko ściszę tutaj ten podkład muzyczny. Super jazzik, ale myślę, że lepiej jak troszeczkę wyciszę. Otóż wracając do Olgi. Olga wnosi niezwykłą wartość do literackiego świata. Cóż z sobą przynosi? Delikatność, wiosenną wrażliwość. Olga niczym wirtuoz gra na strunach ludzkich zmysłów. Dzięki jej składanym słowom w opowiadania czy felietony, prostym sprawom dnia codziennego, uwaga, wyrastają skrzydła, na których to Olga niesie czytelnika wysoko.
Kochani moi, każdy jej nowy tekst, czy to poetycki, czy to beletrystyczny, to pełnia emocjonalności i liryczności. Tak bardzo przecież łakniemy wzruszeń. W świecie przepełnionym draństwem i krzywdą ludzką, świecie wypełnionym plagą nieszczęść, Olga chwyta czytelnika za rękę i mówi: hola, hola, zatrzymaj się, rozejrzyj i poczuj to na nowo. Olga słowem maluje nam świat i chciałoby się wraz z jej tekstami zawołać, zaśpiewać. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Wspaniali czytacze i słuchacze. Postanowiłam zadać Oli kilka pytań i oto one oraz odpowiedzi na te pytania. Dzięki nim chciałabym przybliżyć Wam postać Olgi. Moje pierwsze pytanie do Olgi brzmi: co ci w duszy gra i od kiedy? Ojej, pytanie godne poetki, Aniu, odpowiedziała Olga. W duszy, czyli najgłębiej, nieśmiertelnej warstwie bytu, to mi grają pytania o istotę spraw, jak człowieczeństwo, życie, śmierć, miłość, piękno czy sprawiedliwość. Dokopuję się do nich, odkrywam warstwy, odcienie, czasem sobie na nie odpowiadam, ale częściej nie umiem i dlatego wiszą one mi nad głową. Kolejne pytanie. Dlaczego literatura, a nie malarstwo, Olu? Odpowiedź. Mam w rodzinie i pisarzy, i malarzy. Byłam dzieckiem, o którym myślano, że jest uzdolnione plastycznie. Nie wiedziałam o sobie, ale wiedziałam o sobie to, że nic mnie tak nie porusza jak słowo. To, że w jakiejś społeczności ludzie mówią tym samym językiem, ale nie tak samo składają słowa, zawsze wydawało mi się fascynujące. Słowo ma moc. Oj, tak, Olu, zgadzam się z tobą w 150%. Ale kolejne pytanie do ciebie. Opowiedz o sobie, kim jesteś?
Jestem człowiekiem, kobietą, ukochaną mężczyzny, matką czterech pór roku, historykiem i pedagogiem. I czasem mam odwagę powiedzieć o sobie: jestem pisaniem. Oj, tak, Olu, jesteś pisaniem. Jesteś wspaniałym pisaniem. Kolejne moje pytanie do ciebie. Jak i czym wymościłaś sobie gniazdo i co robisz, kiedy ci w nim niewygodnie? Stworzyliśmy z mężem dużą rodzinę. Naczynko miłości mam pełne. To moje osadzenie w rzeczywistości i punkt, z którego wychodzę do świata. Żyjemy na norweskiej wyspie. Tu w ciszy i otwartej przestrzeni fiordu zaczęłam pisać. A co robię, kiedy jest mi niewygodnie? Zadaję sobie pytania i odkrywam, co się za tą niewygodą kryje. Badam siebie, swoje kieszenie. Oj, dziękuję, Olu, za tę podpowiedź. Bardzo istotne spojrzenie na niewygodę życia. Olu, kolejne pytanie do ciebie. Co i jak przemawia do Olgi? Poezja? Beletrystyka? Odpowiedź. Czytam w sposób otwarty, z zaciekawieniem treścią i formą utworu. Potem szukam tropów, znaczeń, poznaję świat, który autor przede mną otwiera, poszerzam swoje kompetencje czytelnicze w zakresie wiedzy o języku polskim, teorii literatury. Znów nie po to, by szufladkować, ale lepiej zrozumieć wartość książek. Najchętniej sięgam po klasykę literatury pięknej, poezję, książki historyczne, filozoficzne i debiuty literackie. Oj, Olu, widzę, że mamy wiele wspólnego w zakresie literatury, którą czytamy. Olu, kolejne pytanie. Jak planujesz swoje pisanie? Olga odpowiedziała. Planowanie mam we krwi. Zaczyna się u mnie od sceny lub zdania, wokół których buduję historię. Zazwyczaj są to miniatury literackie, opowiadania, czasem wiersze. Pracuję nad zbiorem opowiadań. Tak, Olu, cudowna, cudowna odpowiedź, a więc masz serce twojej historii i wpada ona w ciebie niczym kamień w wodę i tworzy swoje kręgi. Pięknie, pięknie, Olu. Kolejne pytanie do ciebie. Do kogo chciałabyś docierać ze swoim słowem pisanym? Olga odpowiada: do ludzi, zwyczajnie. <laughs> Świetnie, podoba mi się to. Olu, jakimi wartościami przepajasz swoje dzieci? Co jest ważne dla ciebie?
Olga odpowiada: staramy się wychowywać nasze dzieci w bliskości i tak, by miały głęboki kontakt z rzeczywistością. Słuchamy ich i uczymy, by same słuchały siebie. Rozmawiamy, czytamy, modlimy się po polsku, wszyscy uczymy się języka norweskiego i mamy dobry kontakt z naturą. Olgo, piękne wartości, bardzo, bardzo mądre wartości. Podajesz mi teraz tutaj swoje miejsce w sieci i oczywiście te miejsca w sieci pod tym nagraniem wszyscy znajdziecie, aby móc pobiec tam, pobiec w te miejsca i wsłuchać się w to, co brzmi, co siedzi w duszy Olgi Bartnik. Dziękuję, Olu, pięknie za tę krótką rozmowę i za to, że zechciałaś czytelnikom i słuchaczom przybliżyć swoją literackość. Nieprzypadkowość tego wirtualnego spotkania, kochani moi, wpłynęła na dalszą naszą znajomość z Olą i choć nigdy osobiście się nie poznałyśmy, to serce się raduje, obserwując cudowny, poetycki i bogaty, sentymentalny świat Olgi Bartnik. Serdecznie Was do niej zapraszam. Najmilsi moi, chcę Wam przedstawić teraz mężczyznę, poetę. A poetą tym jest Bogusław Olczak. Wspaniali słuchacze, spokój i skupienie człowieka, który chce się czemuś przyjrzeć, poświęcić swój czas, a także stara się, abym to ja i ty, abyśmy zobaczyli to samo, co on, lub spojrzeli choć raz w podobny sposób na sprawy, którym on się uważnie przygląda, jest istotą jego twórczości. Jego poezja to krótkie obrazy, chwile ujęte słowami. Dzięki tym chwilom, drodzy słuchacze, cieszę się, że i ja jestem człowiekiem i mogę te chwile współodczuwać wraz z nim. Bogusława poznałam w charyzmatycznej grupie Pisarskie Olśnienia prowadzonej przez Edytę Niewińską i Małgosię Żebrowską. Kiedy się okazało, że spotkanie autorskie, moje spotkanie autorskie w Warszawie dojdzie do skutku, Bogusław na nie przyjechał i mogliśmy się spotkać osobiście i się uścisnąć. Oto siła internetu, wspaniali moi słuchacze, i nieprzypadkowość spotkań.
Zadałam poecie również kilka pytań, z których to wyłania się nam postać otwartego i wrażliwego na rzeczywistość człowieka. Posłuchajcie. Pytanie pierwsze. Jak praca strażaka, która jest ciężka, odpowiedzialna i niejednokrotnie brutalna, wpłynęła na twoje literackie zainteresowania? Bogusław odpowiada, po młodzieńczej fascynacji zawodem strażaka nastała brutalna proza życia. Ekstremalny wysiłek fizyczny podczas akcji, psychiczne huśtawki spowodowane obrazami, których nie można odzobaczyć, obnażenie śmierci z traumy i cmentarza, nieupozorowane trupy, nie zawsze w jednym kawałku, samobójcy gołębiarze, awantury domowe zakończone nożem lub siekierą, ryje beret na cacy. Człowiek wypala się fizycznie i psychicznie. Brak opieki psychologicznej, słabe umundurowanie bojowe to codzienność zawodowej straży pożarnej przed rokiem 92. Czytałem sporo. Tematyka zbliżona, Stachura, Hłasko, Bursa, Wojaczek. Moje pisanie rozpoczęło się właśnie od terapii po zakończeniu służby. Wow, Bogumile, nie będę tego komentować. Każdy z nas czuje głębię twojej wypowiedzi. Wobec tego pozwolę sobie zadać kolejne pytanie. Co było najpierw? Literatura czy praca obejmująca dbanie o ludzi? Bogumił odpowiada, praca, a właściwie służba, była zawsze na pierwszym miejscu. Pisanie dopiero niedawno. Pierwsza książka była prezentem na 50. urodziny. No co ty opowiadasz? Przecież z ciebie młody mężczyzna. Jakie zasady wpajasz swoim dzieciom, Bogumile? Bogumił odpowiedział, nie mam dzieci. Czasami żartuję, że świat nie jest gotowy na klony takie jak ja. Ale tak naprawdę w czasie służby nie znalazłem odpowiedniej osoby, z którą chciałbym tworzyć podstawową komórkę społeczną. Pozostawię tę odpowiedź również bez komentarza. Zapytam wobec tego, czy planujesz swoje wiersze? Bogumił odpowiada, zdarza się w ramach treningu szarych komórek napisać utwór na zadany temat. Dobre wiersze chodzą za mną w pojedynczych frazach. Czasami bardzo długo trwa połączenie ich w spójny tekst.
Zatem, Bogumile, w jaki sposób doskonalisz warsztat pisarza, poety? Na początku były portale społecznościowe, odpowiada Bogumił, potem warsztaty, wyjazdy, festiwale. Dobrze jest się poznawać z pracami innych, niekoniecznie klasyków. Tak, zdecydowanie popieram cię, Bogumile, ale powiedz nam, jakie studia ukończyłeś i co wpłynęło na ich wybór? Po zakończeniu służby pożarniczej, mówi Bogumił, trzeba było pomyśleć, co dalej. Ukończyłem, uwaga, zarządzanie zasobami ludzkimi, potem podyplomowe studia ergonomii i BHP. W międzyczasie jeszcze parę kursów zawodowych. Teraz zajmuję się zarządzaniem bezpieczeństwa ludzi i mienia. Jestem też szkoleniowcem. BHP, PPOŻ, pierwsza pomoc przedmedyczna, kwalifikowana ochrona fizyczna i zabezpieczenie mienia. Wow, Bogumile, dużo tego jest. A zatem w jakim towarzystwie czujesz się najlepiej? Bogumił odpowiada. Wychodzę z założenia, że wszystko ma swoje miejsce i czas. Oczywiście można iść na spontan, ale z poczuciem smaku i granic przyzwoitości. Otaczam się ludźmi o podobnych poglądach. Innych toleruję. <laughs> Do czasu. Jestem z zasady spokojnym człowiekiem, ale potrafię też być asertywny. Jeśli ktoś nie zrozumie aluzji słownej, uwaga, może zasłużyć na klapsa. Ale w tej kwestii też jestem wyszkolony. Okej, zmieńmy więc temat i Bogumile, dzień z życia poety? No cóż, zastanawia się Bogumił. Najpierw praca, szkolenia, doradztwo, potem dom, żona, pieseł, ale zawsze wygospodaruję trochę czasu dla siebie i pisania. Pięknie Ci dziękuję, Bogumił, za przybliżenie nam tego, co Tobie w duszy gra, jakim jesteś człowiekiem i co chcesz nam przekazać. Bardzo dziękuję. A teraz, kochani słuchacze, przeczytam Wam kilka tekstów Bogumiła, aby jeszcze dogłębniej przybliżyć Wam jego poetyckość. Tekst pod tytułem Pożyczona bluza. Otulam się aromatem Twojego ciała. Chłonę zapach włosów i skóry. Wyczuwam ciepło piersi, wzgórek brzucha. Śnię, że jestem drzewem oplecionym przez bluszcz Twoich ud i ramion.
Kolejny tekst Bogumiła pod tytułem Muza Strażaka. Czym jest dla ciebie, czym jest dla ciebie ogień? Szepce mi iskierka do ucha. Dla mnie to rudowłosa kochanka. Wabi dźwiękami płomień tańczących w półmroku, płomieni tańczących w półmroku na dłoni szamanki. Jej pocałunki zabierają ostatni oddech, spopielając rzeczywistość. Odsłania prawdziwe ja. Jestem płomieniem, dymem na niebie, śmiercią. Okej, kochani. Kolejny tekst Bogumiła.
Me name Agnes Masakwe.
Kolejny tekst Bogumiła.
Ina 17 years old.
Przepraszam tutaj za dodatkowe efekty dźwiękowe. Posłuchajcie tego podkładu muzycznego oraz kolejnego tekstu zatytułowanego Każdy ma swojego Titanica. Wodzirej nakłania do tańca. Kapela rzępoli w rytmie disco polo. Kapitan, wypełzając spod pokładu, krzyczy: trzymamy kurs! Jedyny słuszny według mojej busoli. Wirują sztywno chochoły. Reszta zamknięta w swoich kabinach wypuszczą ich na festyn Króla Słońce.
I tylko wiatr szumi, łopoczą złudne bandery, brak szalup i kół ratunkowych. A gdy opadną popioły z łzami pobrakujących, lecz zbędnych, czy świat pochyli się w zadumie, czy tylko strąbki wypuści ciszę? I jeszcze jeden tekst Bogumiła. Tekst zatytułowany Na granicy światów. Wyrwany ze snu nawoływaniem ptaków, wszedłem na zmurszały pomost, patrząc w mrok jeziora. Nagle zapłonęły światłem trzciny. Plama słońca rozlała się na wodzie. Świt zagarnął przestrzeń, odgrodzoną ziemią, wodą i niebem. A ja powróciłem w czerwonej poświacie portalem między dwoma wiekowymi dębami. Oj, kochani czytacze, i zrobiło się niezwykle refleksyjnie i poetycko. Czapki z głów, proszę Państwa, każdy z nas nosi w sobie wrażliwość. Nawet ci gruboskórni, jak się o nich mówi. Poezją trącamy struny w naszych duszach i rezonujemy. Oby było to tylko dobre rezonowanie. Mówię o tym, ponieważ na swoim fanpage'u Anna Partyka Judge w ramach cyklu Młodą Pisarką będąc, poruszam właśnie ten temat. Temat rezonowania. Rezonowania tym, czym nasiąkamy. Okej. Tym sposobem, takim lirycznym, głęboką refleksją, sentymentalną refleksją chcę Wam powiedzieć dobrego dnia, kochani. Uśmiechnij się i ty, i ty, i ty też.
Kawałki literackie z Anną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podsłuchanych, przeczytanych i polecanych. A dzisiejszymi gośćmi była Olga Bartnik i Bogusław Olczak. Pa! Jeszcze raz dobrego dnia!